Sponsorem programu jest dostawca internetu pięć G, operator sieci Plus.
W wielu recenzjach Armored Core sześć znajdziecie informację, że jest to gra na około piętnaście godzin. I możliwe, że jest to prawda, ale możliwe też, że recenzenci w większości przypadków grali w poprzednie odsłony serii. Jeżeli tego nie robiliście i tak jak mnie, do gry przyciągnął was głównie fakt, że odpowiada za nią studio From Software, czyli twórcy Elden Ringa, Dark Souls czy Sekiro, to mam dla was małe ostrzeżenie. Armored Core sześć może być grą na piętnaście godzin, ale może być też grą na pięćdziesiąt godzin, w której pięć, sześć, siedem, a nawet osiem godzin zajmie wam walka z jednym bossem. Dlaczego ta gra jest taka trudna? Z trzech powodów. Początek gry jest raczej dość banalny. Latamy sobie mechem od znacznika do znacznika i zabijamy prostych przeciwników. Czasami może zrobić się gorąco, ale szanse na śmierć są raczej niewielkie. W tym czasie uczymy się podstaw sterowania i dowiadujemy się między innymi, że mamy cztery bronie i możemy z nich korzystać za pomocą dostępnych na padzie triggerów. Interfejs może być początkowo dość przytłaczający, ale nie jest to nic, co przeszkadzałoby w zabijaniu stojących w miejscu przeciwników. Gdy wreszcie dotrzemy do ostatniego znacznika, pojawi się jednak coś nowego. Wielki, uzbrojony po zęby śmigłowiec. To taki typowy pierwszy boss w grach From Software. Ma nas zabić, żeby pokazać, że gra będzie trudna. Tylko w odróżnieniu od Dark Souls, tutaj nie wrócimy po śmierci do bezpiecznego ogniska, żeby nauczyć się grać i po kilku godzinach wrócić do naszego zabójcy, żeby się zemścić. O nie. Armored Core jest bardziej sadystyczne. Po śmierci możemy wczytać misję od ostatniego punktu kontrolnego i ginąć, ginąć, ginąć i ginąć. Wcale nie dlatego, że pierwszy boss jest jakoś szczególnie trudny. Można go zabić w jakieś trzydzieści czterdzieści sekund. Problem polega na tym, że my musimy to zrobić, mając niewielkie pojęcie o tym, jak grać w Armored Core sześć, jak dobrze latać mechem, jak strzelać, jak wykonywać uniki. Sterowanie to jest właśnie pierwsza rzecz, która sprawia, że ta gra jest bardzo trudna. W trakcie kampanii weźmiecie udział w jednych z najbardziej epickich starć mechów. Będziecie wyczyniać swoimi maszynami prawdziwe cuda, ale nauczenie się tego wszystkiego nie będzie łatwe i może być bardzo bolesne dla waszych nadgarstków, ale do nich wrócimy jeszcze później. W grze są co prawda całkiem nieźle zrobione misje szkoleniowe, które nauczą was wszystkich podstaw, ale no właśnie, jest małe ale. Najpierw musicie pokonać wspomniany wcześniej helikopter i bardzo wiele nauczyć się samemu, a potem wcale nie będzie łatwiej.
Jeszcze w pierwszym rozdziale traficie na misję, która zakończy się walką z wielkim czołgiem. Na przodzie ma on zamontowaną potężną tarczę, dlatego jedynym sposobem na jego zniszczenie jest atakowanie słabego punktu na jego plecach. Na początku nie będzie to zbyt trudne. W walce pomoże nam drugi mech, który będzie odciągał uwagę przeciwnika, podczas gdy my będziemy mogli władować w jego tył magazynki wszystkich czterech zamontowanych na naszym mechu broń. Niestety w pewnym momencie nasz kolega nas opuści i będziemy musieli radzić sobie samemu. Tylko jak zmusić to cholerstwo, żeby odwróciło się do mnie plecami? No właśnie, to jest drugi powód, dla którego Armored Core sześć jest takie trudne. Przed każdą misją to my decydujemy o tym, z jakich części będzie składał się nasz mech. Możemy wybrać mu nie tylko broń, ale też nogi, ręce, tułów czy silniki odrzutowe. Możliwości jest mnóstwo, a statystyk do porównania jeszcze więcej. Do tego trzeba brać pod uwagę ilość energii oraz masę naszego mecha. Im jesteśmy więksi, tym większą broń uniesiemy, ale będziemy mniej mobilni. Dlatego może się właśnie zdarzyć, że przeciwnika, z którym akurat walczymy, nie da się pokonać zbudowaną przez nas maszyną. Tak jak w przypadku wspomnianego wcześniej bossa, możemy być za wolni, żeby dostać się za jego plecy i trafić w jego słaby punkt. Możemy też mieć zły rodzaj broni. Broń będzie co prawda zadawać obrażenia, ale zbyt małe i w pewnym momencie okaże się, że nasz mech nie ma już żadnej amunicji, podczas gdy nasz przeciwnik stracił zaledwie połowę życia. Ale nie martwcie się, Armored Core sześć to bardzo łaskawa gra. Po jakichś dziesięciu piętnastu śmierciach na ekranie prawdopodobnie pojawi się wam komunikat informujący, że wymiana wyposażenia mogłaby być dobrym pomysłem. I o dziwo po śmierci będziecie mogli zmienić sprzęt bez wracania do garażu, ale już zakup nowej broni czy nowego wyposażenia wymaga niestety zrestartowania misji. Chociaż te, trzeba przyznać, nigdy nie są zbyt długie. Składanie mecha to niezwykle rozbudowany element Armored Core sześć. Poszczególne części oraz bronie potrafią diametralnie zmieniać rozgrywkę i opanowanie do perfekcji każdego rodzaju mecha to zabawa na wiele długich godzin. Jeżeli lubicie masterowanie gier, to jest to dla was idealny tytuł. Zresztą rodzaje części to nie wszystko. Gra oferuje również rozbudowany edytor malowania mechów i tutaj na szczęście nie ma żadnych płatnych skinów. Ogranicza was tylko własna kreatywność. Dla mnie osobiście przyzwyczajenie się do modyfikowania mecha nie było łatwe. Jestem dość upartą osobą i większość Souls-like'ów od From Software przeszedłem z wielkim dwuręcznym mieczem w łapie, wychodząc z założenia, że to wróg powinien się dostosować do mnie, a nie ja do niego. Zresztą wystarczy powiedzieć, że trzy czwarte Demon's Souls na PlayStation trzy przechodziłem z podstawowym, nieulepszonym mieczem, bo dopiero po kilkudziesięciu godzinach zabawy stwierdziłem, że chyba powinienem zadawać nieco większe obrażenia I chyba wydaje mi się, że w tej grze jest jakaś mechanika ulepszania broni. W Armored Core sześć takie coś nie przejdzie. Trzecia rzecz, która sprawia, że ta gra jest tak świetna i jednocześnie tak trudna, to podobnie jak w Dark Souls czy Sekiro, świetnie zaprojektowani bossowie. Chociaż rozgrywka w tej grze drastycznie różni się od soulsowego machania mieczem czy rzucania czarów, to wrogowie nadal mają niezwykle dopracowane zachowanie. Świetnie pokazuje to ostatnia misja pierwszego rozdziału. W trakcie jej trwania zmierzymy się nie z jednym, a z dwoma bossami, z których każdy ma zupełnie inne zachowania i może wymagać nieco innego uzbrojenia. Najpierw zmierzymy się z szybkim i zwinnym Armored Core, czyli podobną maszyną do tej, którą sami sterujemy. Trafienie jej jest nie lada wyzwaniem, a zostanie przez nią trafionym jest banalnie proste. W trakcie starcia musimy być niezwykle uważni i zwracać uwagę nie tylko na sygnały graficzne, ale też dźwiękowe. Krótkie beep, beep oznacza najczęściej, że w naszą stronę będzie zaraz zmierzać potężna rakieta, której wybuch może nas zranić, nawet jeśli unikniemy bezpośredniego trafienia. Uwierzcie mi, ten beep, beep wróci jeszcze w grze wiele razy i będzie wam się śnił po nocach. Jeżeli przyjmiemy natomiast taktykę ciągłego skracania dystansu, to przeciwnik w pewnym momencie może stanąć i przygrzmocić nam z potężnego mechanicznego ramienia. Podobnie jak w Dark Souls musimy nauczyć się wszystkich tych ataków, ale w przeciwieństwie do Dark Souls nawet z taką wiedzą uniknięcie ich wszystkich jest niemal niemożliwe. Wszystko dzieje się bowiem błyskawicznie i równie ważne jak uniki jest przyjęcie odpowiedniej taktyki i zniszczenie wroga, zanim on zniszczy nas. Przygotujcie się też, że tutaj podobnie jak w Dark Souls wszystko może iść jak po maśle do czasu jak przestanie, a my w kilka sekund stracimy niemal całe życie. A jeśli myślicie, że walka z tym mechem była trudna, to po niej czeka was jeszcze trudniejsze starcie z jeszcze groźniejszą maszyną, która posiada jeszcze więcej, jeszcze trudniejszych do uniknięcia ataków. Będziecie ginąć, ginąć i ginąć, a potem zmienicie build mecha, zginiecie kilka razy i znowu dokonacie kilku modyfikacji, żeby ostatecznie przejść do jeszcze trudniejszej fazy walki, która będzie wam się wydawała niemożliwa do ukończenia. Zginiecie więc kolejne kilka razy, pójdziecie spać i znowu będziecie ginąć. A jak wreszcie będzie wam się wydawało, że to jest ten moment, teraz wam się uda, to skończy wam się amunicja i będziecie musieli zaczynać wszystko od początku, grając tak, żeby ją oszczędzać. No ale po kilku godzinach wszystko wreszcie wskoczy na swoje miejsce. Opanujecie sterowanie, przygotujecie optymalny build i nauczycie się unikać wszystkich, no prawie wszystkich ataków. Przeciwnik eksploduje, a wy poczujecie gigantyczną ulgę, wspaniałą satysfakcję i ukończycie pierwszy rozdział gry.
I możliwe, że tak jak ja będziecie musieli zrobić sobie kilka dni przerwy, bo wasze nadgarstki odmówią wam posłuszeństwa. Podsumowując, Armored Core sześć to wspaniała gra, która świetnie uczy swoich zasad. Tylko jest to nauczyciel, który urodził się jakieś sto lat temu, a za najlepsze narzędzia edukacyjne uważa pasek i rózgę. Bawcie się dobrze.
Sponsorem programu był dostawca internetu pięć G, operator sieci Plus.